Cześć, tutaj Ola i witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale i dzisiaj witam się z Wami w odcinku specjalnym, który nagrywam z okazji pierwszych urodzin tego też kanału, dlatego że równy rok temu, czyli dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, wstawiłam swój pierwszy film na ten kanał, także, e, naprawdę nie dowierzam, powiem Wam szczerze. E, tutaj już na wstępie chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować, że jesteście ze mną, że oglądacie moje filmy, bo kompletnie nie spodziewałam się ten rok temu, że w ogóle jakby ja założę kanał, że będę nagrywać przez tyle czasu. Myślałam, że gdzieś to porzucę w międzyczasie i, i w ogóle no nie spodziewałam się czegoś takiego absolutnie. No i w związku z tym, że kanał obchodzi swoje urodziny właśnie dwudziestego pierwszego marca, e, stwierdziłam, że połączę to właśnie z tą datą i stworzę taki film dwadzieścia jeden jakichś faktów, aspektów, jakichś rzeczy, które właśnie przez ten miniony rok, e, od czasu opublikowania pierwszego filmu, e, gdzieś tam się u mnie zmieniły, coś się wydarzyło, jakieś właśnie takie zmiany, wydarzenia, e, zdarzenia, w głównej mierze powiązane z właśnie z moim takim czytelniczym życiem, ale i nie tylko, będzie też trochę prywatny na końcu. E, także mm, zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że taka forma filmu przypadnie Wam do gustu. Także zacznijmy od takich bardziej danych statystycznych, a więc, e, po pierwsze, od zeszłego roku, od czasu opublikowania pierwszego filmu, przeczytałam sto osiemdziesiąt książek. I to jest po pierwsze bardzo ciekawe, dlatego że to jest dokładnie ta sama liczba, e, jaką udało mi się uzyskać w całym zeszłym roku. E, i ten początek roku, wiecie, uzupełnia się w stosunku do początku roku zeszłego, to znaczy, że przeczytałam praktycznie, że przeczytałam tyle samo książek na chwilę obecną, co w zeszłym roku na tamtą chwilę. Wiecie, o co mi chodzi. Więc to jest też ciekawe, bo policzyłam te książki i dla mnie to jest niesamowite i w ogóle nie jestem sobie z tego, z tego w stanie jakoś tak w ogóle objąć rozumem, dlatego że w poprzednim roku, e, tym, e, znaczy jeszcze poprzednim, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, tych książek przeczytałam jedynie sześćdziesiąt, znaczy nie jedynie, bo to i tak jest dosyć dużo, e, nie dosyć, tylko to jest naprawdę dużo, ale no, e, ten trzykrotny wzrost <laughs> został odnotowany, więc zaczęłam czytać dużo, dużo więcej. Przede wszystkim zaczęłam słuchać audiobooków, więc tutaj, em, powtarzę, powtórzę to, o czym już mówiłam dużo razy na kanale, że polecam Wam tych audiobooków słuchać, to u mnie bardzo dużo zmieniło, tak jak możecie zauważyć. No i jest to dla mnie coś naprawdę niesamowitego, że tyle książek udaje mi się konsumować. E, I przechodząc do kolejnego, e, faktu, że tak to, e, powiem, udało mi się opublikować od zeszłego roku, e, sto dwa filmy, co jest dla mnie jakiś w ogóle, nie wiem, no wow, naprawdę jakby mówię, nie spodziewałam się, że ja w ogóle będę ten kanał przez tyle czasu prowadzić, to raz, w sensie to nie jest dużo rok, ale że myślałam, że wiecie, gdzieś w międzyczasie to porzucę, a udało mi się wstawić na kanał, mówię, sto dwa filmy i jakby Co? Że ja tyle filmów zmontowałam i w ogóle no, no wow, naprawdę ciężko mi sobie to jakoś wyobrazić w ogóle. I zdobyłam osiemset czterdziestu trzech subskrybentów, za co Wam tutaj niezwykle dziękuję. To też jest dla mnie liczba, no naprawdę bardzo duża. Będę się tutaj może to powtarzać kilka razy teraz tutaj na początku tego filmu, ale no to są takie dane, których gdzieś tam nawet mi się nie śniły, które gdzieś tam może chciałam mieć oczywiście jakieś tam zasięgi i tak dalej, ale naprawdę jest to dla mnie takie bardzo duże wyróżnienie, że jesteście, że oglądacie te filmy, to bardzo wiele dla mnie naprawdę znaczy i dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. No i dalej, fakt numer trzy, to zaczęłam też prowadzić w międzyczasie Bookstagrama. Co prawda tam nie wstawiam, nie wstawiałam aż tak regularnie, jakoś tak się do tego przyznam szczerze, z ręką na sercu mocno nie przykładałam, bardziej to traktowałam jako taki, do, jako taki dodatek do tego YouTube'a. Ale w ostatnim czasie, jeśli mnie tam jeszcze nie śledzicie, to w ogóle zapraszam, ale w ostatnim czasie zaczęłam być tam bardziej regularna, dodawać też posty dosyć regularnie, nawet kilka razy w tygodniu mi się zdarza. Także zapraszam Was tam serdecznie, jeśli jeszcze mnie na tej platformie nie obserwujecie, jeśli macie ochotę, to mówię, zapraszam serdecznie. I następnie odwiedziłam pięć targów książki, byłam na targach pięciokrotnie właśnie. Te pierwsze targi to w zasadzie, nie wiem, czy to mogę uznać, w zasadzie to w sumie na czterech, ale te pierwsze już troszeczkę też liczę, bo chodzi tutaj o targi w Poznaniu, dlatego że w ogóle mój pierwszy film na kanale to był um, reading vlog z targów w Poznaniu, więc um, powiedzmy, że zaliczę te właśnie targi poznańskie, więc po raz pierwszy byłam właśnie na targach w Poznaniu, potem w Warszawie na tych takich um, wiosennych bodajże one się tak nazywają, e, potem znowu w Warszawie na jesiennych, w Krakowie i teraz znowu w Poznaniu zatoczyłam krąg, więc tak, pięć razy udało mi się na tych targach być i powiem Wam, że niezwykle lubię tą energię tych książkowych, po prostu moli książkowych i tego, jak to tam wygląda. Bardzo to lubię i będę na nie jeździć na pewno regularnie i mam nadzieję, że w tym roku również jak najwięcej tych eventów uda mi się odwiedzić. I następnie coś, co jest dla mnie bardzo ważne i co wydarzyło się dopiero w tym roku, to zaczęłam czytać książki po angielsku. Przełamałam się i to naprawdę bardzo wiele dla mnie znaczy, pod takim też kątem, że no ja czuję się tak trochę może dowartościowana <laughs> sama ze sobą, że kurde, że rozumiem i że też nawet na coś ta moja nauka się przydała, chociaż oczywiście to jest taki miły dodatek, bo oczywiście mm, angielski jest mi potrzebny do wielu innych bardziej ważnych rzeczy, ale nie zmienia to faktu, że to jest po prostu bardzo miłe, że stworzyło mi się po prostu też tyle teraz możliwości co do tego, po jakie książki mogę sięgać i w takie jeszcze, jeśli chodzi o takie dane statystyczne, to udało mi się przesłuchać czterech książek w audio i trzy książki w formie papierowej również przeczytałam. No i mam nadzieję, że ta liczba będzie tylko, tylko rosła.
I e, chciałam Wam też powiedzieć, zachęcić Was do tego, aby nie bać się, aby spróbować, bo e, ja strasznie się tego obawiałam, a okazało się, że nie było czego i że naprawdę nie jest to aż takie trudne, jakim się wydaje. No i kolejny aspekt to taki, że kupiłam bardzo dużo książek w przeciągu tego roku. Ja jak na razie się z tego cieszę, dlatego że mam na myśli jak na razie, bo też wiadomo, że co za dużo to niezdrowo, ale miałam taki troszeczkę mini kompleks na początku nagrywania, że ja tych książek mam strasznie malutko i że też po prostu chciałabym zacząć te książki kolekcjonować i poza czytaniem książek zbieranie ich to jest oddzielna pasja. Także mm, wstawię Wam tutaj właśnie takie nagranie, ja teraz będę mówić, a pokażę Wam, ponieważ za mną tutaj po pierwsze znajdują się właśnie te dwa, zapełniłam sobie trzy stosy, mogłabym powiedzieć. I też tam, to teraz Wam się pokażę właśnie może, bo nagrałam taką przebitkę. Zapełniłam swoje dwie półki, na których na początku mojego nagrywania nic nie było, w sensie żadnych książek. No a teraz całkiem sporo ich przybyło, także nie wiem ile, bo ich tego nie liczyłam, nie wiem, czy dałabym radę, ale no trochę, trochę tego wyszło i się z tego dosyć mocno <laughs> cieszę, jakby nie było. Punkt, podpunkt numer siedem to odkryłam swoją ulubioną książkę ever. W sumie mogłabym zaraz wyciągnąć, ale dobra. E, mam na myśli Frankensteina. To była książka, w której zakochałam się, no nie wiem czy od pierwszego wejrzenia, ale która zrobiła na mnie piorunujące wrażenie, o której właśnie myślę sobie na chwilę obecną jako o tej mojej ulubionej i naprawdę trąbię Wam o niej naprawdę w bardzo dużej ilości filmów, ale szczerze po prostu uwielbiam tą książkę i niezwykle Wam ją polecam. Jeśli jeszcze nie czytaliście, to zróbcie to, nie pożałujecie, ja to biorę na swoją własną odpowiedzialność, no ale jeśli nawet Wam się nie spodoba, no to ja mówię o tym, że to jest po prostu moja ulubiona książka ever i szykuję się jej reread, mam nadzieję, w jak najbliższym czasie. I zostając w tej kategorii ulubieńców, to mogę też powiedzieć, że odnalazłam swoją książkową bratnią duszę i tutaj ponownie nie wyciągnęłam tej książki, ale dobra, ona jest tutaj na wierzchu, więc Wam ją pokażę. I mam na myśli oczywiście Charlie'ego z książki The Perks of Being a Wallflower i to jest też jedna oczywiście z książek, które przeczytałam po angielsku. Teraz w ogóle ona wychodzi po polsku, dosłownie jakoś w tym miesiącu, nawet nie wiem, czy nie za tydzień. Także jeśli jeszcze nie czytaliście, to tym bardziej jest okazja, e, gdybyście chcieli jednak przeczytać ją po polsku. I Charlie, ja o tym pisałam też na Instagramie, mówiłam o tym wielokrotnie na filmach. Po prostu ja się z nim mogłam utożsamić, czułam się, jakby on był męską wersją mnie, jakby autor, em, czyli Stefan Cz- Czposki? Nie wiem, jakby wszedł mi po prostu do głowy i przelał moje prywatne gdzieś wątpliwości, rozterki, myśli na papier.
I przedstawił je w formie Charliego. E, to było niesamowite, ta książka również niezwykle mi się podobała. Też myślę o niej w tej kategorii ulubieńców, ale tutaj chciałam to rozróżnić na te dwie kategorie, więc w taki sposób to Wam zaprezentowałam, ale nie zmienia to faktu, że obydwie te lektury są dla mnie niezwykle ważne i mają bardzo takie no, znaczące miejsce w moim sercu. I następnie chciałam też wspomnieć o tym, że byłam na seansie książki, która niezwykle mi się podobała. Ja też zaznaczę, że bardzo rzadko oglądam jakiekolwiek ekranizacje, a to była ekranizacja naprawdę wyjątkowa, ponieważ pojechałam na nią nawet do kina. Mam tutaj na myśli seans Arystotelesa i Dante. W ogóle nie wiem, czy nie będę Wam tutaj wklejać jakichś zdjęć, więc możliwe, że coś tutaj Wam się pokażę. Ale byłam na tym seansie właśnie z moją przyjaciółką Mają, byłyśmy w Poznaniu w kinie Muza w grudniu. To też był taki szalony weekend, ale e, naprawdę było niezwykle fajnie i też ten film bardzo mi się podobał. Ja tą książkę czytałam również w tym, w tym poprzednim roku. Co prawda nie czytałam jeszcze drugiej części i w ogóle zostając w temacie tego, jak książki wychodzą w We Needy, to też wychodzi ona jakoś w tym miesiącu w takim nowym, ładnym, specjalnym wydaniu. Ja o tym wiedziałam wcześniej, bo to zostało zdradzone właśnie w tym seansie, tak na marginesie. Ale tak, też chciałam o tym wspomnieć, bo to jest takie ważne wydarzenie z takiego mojego czytelniczego życia, które niezwykle miło wspominam i było też dla mnie w jakiś sposób ważne. I byłam też na warsztatach kaligrafii japońskiej w wydawnictwie Tajfuny. Było ono właśnie przez nie, w księgarni Tajfunów, było organizowane ono właśnie przez wydawnictwo Tajfuny, które zresztą bardzo lubię, dosyć dużo książek właśnie też z tego wydawnictwa w ubiegłym roku udało mi się przeczytać. To były naprawdę, to był naprawdę bardzo fajnie spędzony czas. Co prawda może zbyt wiele się nie nauczyłam, w sensie zbyt wiele nie zapo- już dużo zapomniałam z tego, co tam nam było prezentowane, ale nie zmienia to faktu, że był to naprawdę e, taki, taka ciekawa inicjatywa, coś, z czym wcześniej nigdy w życiu nie miałam do czynienia i poznałam też tam kilka fajnych osób, z którymi nawet powiedzmy, że mam kontakt gdzieś do teraz na Instagramie, więc ponownie, co prawda ubrudziłam sobie tam, sobie tam wtedy spodnie, <laughs> tak kompletnie, no ale powiem czemu nie, tą właśnie tym atramentem i to niestety niemożliwe jest do sprania, niemniej jednak to był naprawdę, mówię, miło spędzony czas i też był to wyjazd z moją przyjaciółką, więc jak mówię, serio cieszę się, że udało mi się tam być, bo też um, były bardzo, była dosyć duża ograniczona liczba miejsc, podobnie zresztą jak w przypadku tego poprzedniego seansu, no więc naprawdę y, doceniam, że udało mi się y, tam dotrzeć. I coś, czego kompletnie się nie spodziewałam, jakby mm, może ja sobie gdzieś tam o tym marzyłam, chciałam, żeby coś takiego się wydarzyło, a mam tutaj na myśli współpracę barterowe z wydawnictwami, ponieważ kilka takich właśnie już udało mi się mieć. A ja zupełnie nie przypuszczałam, że też, nie wiem, przy takiej liczbie właśnie gdzieś obserwujących, ja oczywiście dla mnie to jest bardzo dużo, ale patrząc, wiecie, w takiej skali gdzieś większej, to nie spodziewałam się, że przy moich zasięgach jest to w ogóle realne, a okazało się, że tak. Tutaj też mogę powiedzieć, że bardzo dziękuję, oczywiście Karolina tego nie ogląda, ale to właśnie dzięki Karolinie Karateusz odważyłam się jako pierwsza sama napisać do wydawnictw i em, było to dla mnie takim przełomem, że w ogóle coś takiego mówię, jest realne, możliwe. To też chciałabym Wam zaznaczyć, że ja oczywiście zawsze jak jakąś książkę wa-, dla Was recenzuję e, od wydawnictwa, to zawsze oczywiście Was o tym uprzedzam na początku filmu, plus też oczywiście e, moje recenzje są zawsze w pełni e, szczere, bo nigdy z nikim się nie umawiam, nie umawiam, nie umawiałam i nie umawiam i nie będę umawiać na to, że powiem Wam, że książka była dobra, nawet jeśli nie była. Zawsze dostajecie moją szczerą e, opinię, także też Wam o tym chciałam tutaj tak poinformować na marginesie, e, ale tak, jest to coś, mówię, czego się nie spodziewałam, że takie coś w ogóle może mnie spotkać. I e, następnie przechodząc do realizacji jakichś filmów książkowych, to jednym z ostatnich filmów na kanale, jakim się pojawił, był Buddy Reading e, z koleżanką Mają e, Witkowską, którą poznałam właśnie dzięki YouTube'owi, ale o tym zaraz. E, I udało mi się właśnie w ogóle nagrać z kimś taki film, a wcześniej w ogóle nie myślałam o tym, że, e, że żeby właśnie nagrywać jakby buddy reading i, i żeby robić coś takiego i żeby w ogóle z kimś nagrać jakiś film, to przede wszystkim, że, że jakoś tak nie wyobrażałam sobie tego, że e, będziemy się łączyć, czy nawet, że ja może do kogoś pojadę, no nie przyszło mi to w ogóle na myśl, a to wyszło dzięki właśnie, to wyszło właśnie ze strony, Ma-, ze, ze strony Mai, więc tutaj ponownie, po raz kolejny e, bardzo serdecznie Ci za to, Maju, dziękuję za taką propozycję i to było coś naprawdę ciekawego do zrealizowania, no i też to łączy się z punktem kolejnym, bo stwierdziłam, że em, rozdzielę je na dwa. Poznałam e, swoją książkową e, koleżankę, czyli właśnie Maję. E, poznałyśmy się właśnie dzięki YouTube'owi, dzięki temu, że nagrywamy na tej platformie i to mi pokazuje, że ta, ta społeczność to jest naprawdę coś fantastycznego i w ogóle wstawienie treści, publikowanie treści w internecie, e, no jest naprawdę, jak widzicie, czymś, em, czymś mega fajnym, bo można, em, poznawać osoby, które mają podobne zainteresowania i, y, też jakby przyjaźnić się, kolegować, nie tylko, nie tylko rozmawiając chociażby o książkach, wiecie, o co mi chodzi. No i Maję właśnie dzięki YouTube'owi poznałam i nawet widziałyśmy się wczoraj. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to widzieliście gdzieś tam taką mini relację z tego właśnie wyjazdu do Wrocławia, e, bo tam właśnie nasze spotkanie się odbyło. Także, e, tak, no jest to coś, no ponownie to powiem, ale po prostu mega się cieszę na ten film i po prostu te rzeczy, o których tutaj mówię, są dla mnie, e, no takie miłe, e, w większości, <laughs> nie no, raczej tak, więc, e, więc tak.
To był podpunkt numer trzynaście. I podpunkt numer czternaście to może troszeczkę połączy się z tym, który był poprzednim, to to, że spotkałam dużo właśnie osób z BookTube'a czy Bookstagrama i to wydarzyło się między innymi na tych targach książki. Też jest to dla mnie takie, kurczę, wow, że ci ludzie <laughs> naprawdę istnieją i że można ich spotkać, można z nimi porozmawiać. W, nie wiem, dziewięćdziesięciu procentach przypadków spotkałam się naprawdę z, w sensie okazało się, że ci ludzie na żywo są e, tak samo mili albo nawet milsi niż wydają się być w internecie i że e, fajnie można było z nimi porozmawiać, że ym, ludzie nie udają, przynajmniej tak się mi wydawało przez te kilka czy kilkanaście minut, kiedy mogłam właśnie e, wejść z nimi w jakiś dialog. Tutaj pewnie też dostaniecie jakieś zdjęcia z targów, Wam tutaj powklejam, bo jest to też dla mnie takie no miłe właśnie, że ym, to faktycznie się dzieje, że jest to do zrobienia, e, także to też wydarzyło się no chociażby te pięć razy w przeciągu ostatniego roku, a nawet troszkę więcej. I stwierdziłam, że powiem Wam też o tym, to będzie fakt numer piętnaście, że zaczęłam słuchać podcastów powiązanych właśnie z literaturą. Zaczęłam się tak bardziej tym otaczać, że tak powiem, i bardziej mnie też zaczęła właśnie literatura o, tak interesować. Mm, na przykład to, jak one jakby zaczęła mnie tak literatura bardziej interesować i to nie tylko właśnie em, jakieś filmy na YouTubie czy, czy, czy treści na Bookstagramie, ale też właśnie na przykład e, czytanie jakichś artykułów, czy czytanie wywiadów, albo e, oglądanie wywiadów, czy słuchanie właśnie podcastów. Tutaj chciałam wyróżnić taki podcast, który odkryłam stosunkowo niedawno, ale w którym zasłuchuję się strasznie. Jest to podcast Orbity Literackiej, który prowadzi mm, pani Jagoda. Niezwykle miło mi się go słucha. Są to treści niezwykle takie merytoryczne, bardzo wiele on wnosi do mojego życia czytelniczego i często też inspiruje mnie po to, jakie książki sięgać i jak też na przykład odczytywać, interpretować, jakie są możliwe interpretacje jakichś też tekstów, które czytałam. Otwierają mi to mocno oczy i mówię, jest takim bardzo ciekawym dodatkiem do mojego czytelniczego życia. I teraz już tym też właśnie piętnastym akcentem skończyliśmy, ja zakończyłam Wam mówienie o tych takich faktach powiązanych z czytaniem. I teraz przejdźmy już do prywaty. No i taki fakt, wydaje mi się, że najważniejszy, w sensie, nie no, w sumie nie jest najważniejszy, ale taki gdzieś, no też może, nie wiem, liczbowy, prawny, to jest to, że skończyłam osiemnaście lat, jestem pełnoletnią osobą, jestem osobą dorosłą, jakby w sensie niby na papier, znaczy na papierku, no i wiadomo, jakby no prawie, tak, ale czuję się identycznie.
Więc jakby to nic nie zmienia. Chociaż wiem, że raczej starsze osoby mnie oglądają, więc to już pewnie za Wami, ale e, tak, doświadczyłam tego, nic się nie <laughs> zmieniło. E, jestem już właśnie dorosła. E, I kolejny podpunkt, również dla mnie ważny, który też no, łączy się w jakiś sposób z tym, że jestem już dorosłą osobą, to to, że zdałam prawo jazdy. E, I no jakby to jest też dla mnie takie trochę surrealistyczne, nawet nie trochę, tylko naprawdę surrealistyczne, bo mówię, ja ciągle czuję się trochę jak jednak takie dziecko, w sensie mimo tego, że jestem bardzo odpowiedzialną osobą e, i raczej taką ułożoną, to y, no jakby fakt tego, że mogę prowadzić auto, to jest dla mnie surrealistyczne. E, I też tak sobie o tym myślałam w zeszłym roku, w ogóle jakoś tak, ja nie myślałam zbytnio o tym kiedyś, na, na te, nie wiem, tam jazdy zapisywać i tak dalej, a to nagle się wydarzyło, poszło jakoś tak dosyć gładko i, i jestem już kierowcą, więc e, no jest to coś na pewno, e, jakby może niczego się nie spodziewałam, ale coś, co jest jakąś taką, no na pewno dużą zmianą w przeciągu tego właśnie też e, ostatniego minionego roku. I teraz e, coś może powiązanego z moją przyszłością, w sensie em, ja jestem osobą, która ym, przez bardzo, bardzo, bardzo długi czas nie wiedziała kompletnie, co chcę robić w życiu i nadal tego do końca nie wiem, nie, żeby nie było, e, ale ja kompletnie nie wiedziałam, na jakie chcę pójść studia, czy ja w ogóle, w sensie wiedziałam, że chcę iść na studia, ale nie wiedziałam, czy nie chcę zrobić sobie roku przerwy. Taki był bardzo długi, długo plan. Myślałam nad wyjazdem do au pair, na, na au pair do Stanów, na jakieś, żeby jeździć na jakieś wolontariaty z Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. No bo też to było mocno powiązane z tym, że tak trochę uciekałam, kompletnie nie wiedziałam, co chcę ze sobą zrobić, ale też dzięki właśnie literaturze, nie, nie chcę zostać pisarką ani studiować literatury, ale trochę mi się to w głowie poukładało i mm, prawdopodobnie wybrałam, na jakie chciałabym pójść studia. Oczywiście na razie to właśnie jakby ja sobie wybrałam, a czy się na nie dostanę, czy nie, to już jest inna kwestia, oczywiście, ale na chwilę obecną czuję się najbardziej tak pewnie w tym, co chciałabym po tej maturze autentycznie zrobić. E, nie zdradzę Wam tutaj czego, bo jeśli się nie dostanę, to będzie przypał. E, znaczy, nie, że przypał, ale no na razie nie chcę zdradzać, ale ale ym, mogę, w, dobra, trochę powiem. Chciałabym, żeby to było powiązane z językami y, i z właśnie z literaturą, e, plus też bardzo podoba mi się Poznań i chciałabym wylądować tam. E, także, ym, także skończmy na tym. <laughs> E, to tak mm, mówię mocno prywatnie, ale zobaczymy, jak to się oczywiście potoczy. Mam nadzieję, że będziecie mogli mi w tym towarzyszyć.
I taki fakt teraz mniej jakby, dobra, zejdźmy z tego wysokiego ciśnienia, to to, że ścięłam włosy. Ścięłam włosy naprawdę dużo, to się stało, nie wiem, chyba trzy tygodnie temu, więc no bardzo niedawno, patrząc na skalę roczną. Ale tak, ścięłam włosy naprawdę sporo, bo jeśli no, oglądaliście moje filmy wcześniej, to wiecie, że miałam włosy już prawie no, do pupy. Nie wiem, jak to się tam określa. W każdym razie no, miałam bardzo długie włosy, a ścięłam je nie wiem ile, nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy, ale jak widzicie, zmiana jest naprawdę duża i też w ogóle dziękuję Wam za taki pozytywny, jakby pozytywne komentarze w stosunku do tej zmiany. Mi się ona i tak podobała, ale też to dużo mi dodało właśnie, że wypisaliście, że wyglądam fajnie, więc mówię, dzięki Wam za to bardzo. I teraz coś takiego też raczej luźnego, ale dla mnie w jakiś sposób ważnego, dlatego że po raz pierwszy poleciałam gdzieś sama z koleżankami, z przyjaciółkami za granicę. Ja już kiedyś latałam samolotem, ale nigdy nie było to, wiecie, bez rodziców. A to mi dało tak dużo, naprawdę, to mi ten wyjazd, patrząc z perspektywy, widzę, jak mi dużo dał pod kątem tego, takiej samodzielności, że mm, zrozumiałam, że naprawdę jakby wtedy jeszcze nawet nie byłam dorosłą osobą, ale jakby ja się już od bardzo długiego czasu czuję na ogólnie starsza na swój wiek. E, nie wiem, czy to widać, czy nie. W sensie na pewno nie widać tego pod kątem wizualnym. Ostatnio też dostałam komentarz, że wyglądam na szesnaście lat maksymalnie i jakby zgadzam się z tym absolutnie. Ale em, raczej wydaje mi się, że jestem taką właśnie osobą odpowiedzialną i, i właśnie taką, że sobie umiem poradzić, ale no to było jednak coś dużego i patrząc teraz na to też jakby już teraz, wtedy wiedziałam, że to się okazało bardzo łatwe, ale mimo wszystko też chciałam o tym powiedzieć, bo w jakiś sposób było to dla mnie budujące i dodające takiego właśnie, yy, no takiego poczucia, że, że potrafię sobie poradzić. Także, także tak. I to był przedostatni fakt. I fakt numer dwadzieścia jeden. Nie wiem, czy nie najważniejszy. Wydaje mi się, że, że tak. Bo myślę, że jeden z tych też takich dla mnie prywatnie najważniejszych to, to był ten, o którym mówiłam Wam jako fakt numer em, osiemnaście, czyli to, że gdzieś tam trochę mi się te, em, ta przyszłość bardziej wyklarowała, przynajmniej jakby wiem, co bym chciała, czy to się uda, czy nie, zobaczymy, ale przynajmniej ja prywatnie wiem właśnie, no gdzieś tam, co bym chciała. Ale yy, i teraz ten fakt ostatni również jest dla mnie straszliwie ważny, ponieważ ja jestem ogromną perfekcjonistką, taką chorobliwą perfekcjonistką, yy, bym to mogła powiedzieć. I od dosłownie tego roku, i naprawdę dosłownie od pierwszego stycznia, tak serio, yy, I to nie było zaplanowane kompletnie, ale ja poczułam, że mam już trochę dość i że chcę trochę wrzucić na luz, mimo tego, że nadal mam wszystko straszliwie poplanowane i jestem bardzo taką właśnie planującą wszystko osobą, mało spontaniczną, ale troszeczkę bardziej patrzę na to, na co mam ochotę, e, tak się nie przymuszam do wielu rzeczy, staram się to trochę w głowie zwalczać, ten mój taki perfekcjonizm, takie ułożenie wszystkiego, planowanie, chociażby to, że stałam się mood readerem, mogłoby być jakimś potwierdzeniem tego, bo nie wiem, czy to o tym mówiłam już raz, ale ja sobie zawsze planowałam takie stricte T B R-y, co bym chciała krok po kroku, w sensie książka po książce przeczytać, a teraz bardziej patrzę na to właśnie na co mam ochotę, no i też w takich innych kwestiach życiowych też to się gdzieś również ma to swoje zastosowanie, też to się wydarza, wiecie, o co chodzi, też bardziej staram się, no oczywiście z mniejszym bądź większym skutkiem, ale nadal no, jest lepiej niż było. Także tak, to były te dwadzieścia jeden rzeczy, dwadzieścia jeden faktów, dwadzieścia jeden aspektów, głównie czytelniczych, ale i prywatnych, które gdzieś były dla mnie w jakiś sposób ważne w przeciągu tego ostatniego roku, e, i które gdzieś tam trochę e, zmieniły mnie jako osobę. Także e, tak, dajcie mi koniecznie znać, jak Wam się ten film spodobał. Ja po raz kolejny chciałam Wam niezwykle podziękować, że ten film oglądacie, w ogóle, że oglądacie moje filmy, że jesteście tu, no bo gdyby nikt nie oglądał tych treści, to myślę, że no nie publikowałabym ich z taką chęcią i że byłoby to na pewno trudniejsze i że byłaby <laughs> większa szansa, że po prostu bym to porzuciła. A powtórzę się, że jest to dla mnie no strasznie ważne, że ktoś tam jednak po tej drugiej stronie jest, że ktoś to ogląda i że też piszecie komentarze, no to jest naprawdę strasznie dla mnie ważne i też na pewno dało mi takiej dużej pewności siebie, odwagi i spoglądania na to, że jakby, nie wiem, nie interesuje mnie to, czy ktoś się może z mojego środowiska naśmiewa z tego, że ja to robię. Tak teraz mówię bardzo z serca, ale po prostu dziękuję, że jesteście. Także dajcie znać, jak ten film Wam się spodobał. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie i do zobaczenia już niebawem. Pa! Pa!